Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Rol Szwagier. Po długiej przerwie wracam do Was z kolejnym vlogiem. Dzisiaj z vlogiem z drugiego pokosu. Zaczynam sobie kosić drugi pokos nową kosiarką. Jak widzicie, nie było nawet okazji, kiedy jej zaprezentować. O, masa roboty. <clears throat> Z jednej strony, z drugiej strony mogę powiedzieć, że trochę i brak weny do nagrywania, ale przede wszystkim brakowało czasu, nieraz i chęci. Człowiek zmęczony to nawet się nie chciało, ale dzisiaj tak mnie coś wzięło. Postanowiłem, że, że choć troszkę coś dla was nagram. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj mamy czternastego sierp-, trzynastego sierpnia, sorry. Zaczynamy właśnie drugi pokos. Trochę szybciej jak zeszłego roku. Zeszłego roku zaczynaliśmy później, aczkolwiek no wynika to też z tego, że w tym roku yy, tak, yy, układ opadów, szczególnie w lipcu, był lepszy, trochę padało, także jakiś ten potraw zdołał dosyć szybko urosnąć, ale też jak widzicie, szału nie ma, dupy nie urywa, ale od razu mówię, lepiej to wygląda jak choćby w zeszłym roku. Trochę kijowo będzie widać, bo no, zachodzące takie słońce, wschodzące jest już niżej. Eee, no ale wolałem nagrać to teraz. Ogólnie mam jeszcze nieskończone żniwa, zostało yy, tak naprawdę może z hektar dwadzieścia owsa do skoszenia. Wszędzie praktycznie wokoło już po żniwach. Yy, no wynika to z tego, że pamiętacie tam, kto oglądał z tych wiosennych vlogów, miałem posiane na dość mokrym kawałku owies bardzo fajny. Yy, no ale długo, właściwie ziarno jest dojrzałe, tylko łodyga jest taka na pół zielona. Ostatnio wykosiłem to, co było suchsze. Po prostu przypychał się kombajn na sitach. No cóż, będę próbował jutro, bo też no dobrze by było z tym powojować, bo i prognozy z opadami są trochę nieciekawe. Ogólnie teraz mamy falę upałów. Ja nie dzierżę takiej pogody. Ktoś może powiedzieć, dobra pogoda na żniwa, na sianokosy, ale dobra pogoda to jak jest góra dwadzieścia pięć stopni i słońce, a nie kurwa trzydzieści cztery. No ale taki mamy klimat. Nic się z tym nie poradzi. Jeśli chodzi o plony, yy, można powiedzieć, że są średnio zadowalające. Tutaj też wpływa na to kilka czynników. Yy, przede wszystkim, no nie nagrywałem filmu, więc nie wiecie. Yy, Susza towarzysząca nam praktycznie już od kwietnia. Jesteśmy takim ewenementem, można powiedzieć, w skali całej Polski, bo wschód, południe, tam padało bardzo dużo, zachód, szczególnie północny zachód, tutaj tych opadów było jak na mizerię i mało tego jeszcze równo prawie miesiąc temu, no już miesiąc z małym groszem, dziesiątego lipca dokładnie, mieliśmy tutaj gradobicie chyba stulecia. Ja takiego gradobicia nie pamiętam. Po prostu kule gradowe wielkości gołębich jaj. Grad bardzo lokalny, bo padający w promieniu powiedzmy kilku kilometrów, czyli jak w jednej wiosce taki grad przeszedł, to w drugiej nie. Skutki oczywiście tragiczne, tak? Na przykład owies właśnie wspomniany, wysypany w połowie, nawet takie zboża kłosowe jak jęczmień jary czy pszenżyto też dość mocno oberwały, po prostu ten grad powybijał je, je z kłosów, także no masakra, z kukurydzy po prostu z liści wisiały frędzle, no ale kukurydza wiadomo, tam łodyga cała, także kukurydza sobie poradziła, ona się fajnie zregenerowała, no ale niestety plony zbóż zostały dość mocno zredukowane. No i już przechodząc właśnie do tych plonów, za, może zacznę od żyta. Żyto w moim gospodarstwie dawało cztery i pół tony z hektara. Mówię tu o życie populacyjnym i to jest akurat zajebisty plon, naprawdę. Nie wiem, mówcie co chcecie, ale jak na żyto populacyjne cztery i pół tony, to jest moim zdaniem sporo. Ja nigdy w życiu nie miałem tyle. Najwięcej, jeśli pamiętam, to chyba miałem z trójkę z hektara. W tym roku cztery i pół tony, po prostu sam byłem w szoku. Także żyto mnie, to co mogę powiedzieć, zaskoczyło bardzo pozytywnie. Jeśli chodzi o pszenżyto, tutaj zależnie od kawałka, ale taka średnia między cztery i pół a pięć, czyli nieco gorzej jak w zeszłym roku. No ale też jak na taką suszę, która jest, nie ma tragedii, tak? Owszem, wam tam sypie w różnych regionach po sześć siedem ton na piątej klasie, no u nas jak jest susza, no to, to nawet na trzeciej klasie rekordów, prawda, być nie może, tak? Eee, co mamy dalej, tak? Dalej, e, jeśli chodzi o nas, no był, e, co było? Jęczmień jary był, tak? No i jęczmień, tak jak w zeszłym roku sypał fajnie, tak w tym roku to jest tragedia. Powiem szczerze, że takiej masakry z jęczmieniem nie miałem bardzo dawno. E, fakt, że no był posiany też na takich kawałkach, e, powiedziałbym dosyć ciężkich dla jęczmienia, yy, ale średni plon u nas wyszedł między dwie i pół a trzy tony z hektara. To jest po prostu dramat. Dramat przy takich nakładach, jakich wymaga jęczmień, a wymaga sporych wbrew pozorom. E, także na przyszły rok już sobie zaplanowałem, że zmniejszę trochę, e, jeśli chodzi o zasiew jęczmienia i posieję go w takim najmokrzejszym po prostu kawał-, kawałku, jakim dysponuję, e, czyli tym właśnie, gdzie teraz mam posiany owies. Co do owsa, no tutaj nie wiem, bo ale no powiem szczerze, wykosiłem może ze czterdzieści arów, nakosiłem czubatą przyczepę, także zakładam, że owies sypie na poziomie pięć sześć. Yy, pięć sześć ton, nie? No to jest dużo lepiej jak w zeszłym roku. I teraz mogę tylko powiedzieć, że żeby nie ten grad, kurwa, to ten owies to by jebał z osiem dziewięć ton, no ale no nie mamy na to wpływu, tak? No to jest, pod tym względem to jest po prostu bycie rolnikiem, tak? Kto jest rolnikiem z powołania, to na niego takie coś nie działa, tak? No trudno, zdarzyło się, zdarzyło się, tak? Nic się nie poradzi, nie? Trzeba się z tym pogodzić i tyle. No, to takie wam małe robię sprawozdanie, ale no mówię, tyle czasu nie nagrywałem, a dobrze, żeby było wiadomo, yy, co tam się u mnie teraz dzieje, tak? Yy, jeśli chodzi o sianokosy, o pierwszy pokos, yy, z pierwszego pokosu zrobiliśmy równo dwieście balotów siana. Yy, powiem szczerze, że mi już po pierwszym pokosie wystarczy, siana wyszło więcej jak w zeszłym roku. O dziwo, o dziwo, ale wyszło więcej. Yy, mówię o dziwo, bo susza była znowu i nawet na wiosnę ta susza była yy, większa jak z zeszłego roku, no ale wyszło balotów więcej. Yy, tu z tej łąki było dwadzieścia, chyba cztery, a tu jest hektar dziesięć, czy dwanaście, nie, hektar piętnaście, no. Yy, także wyszło dwieście. Yy, presa przetestowana, no też nie miałem okazji, żeby tam nagrać coś. Może kiedyś. Yy, John Deere'ka fajnie się sprawdziła. Właściwie to podczas pierwszego presowania nią miałem jedyną awarię. Yy, tu na tej łące akurat spresowałem, bo ja tą łąkę kosiłem pierwszą w sumie też, tak samo jak teraz koszę potraw na niej. Yy, ale przejechałem na tą drugą i tam strzelił mi łańcuch, który napędza podbierak. No i yy, dupa. Yy, ale tak poza tym yy, nic innego tam się w niej złego nie działo. Także generalnie sama presa jak najbardziej w mojej opinii jest na plus. Eee, słomę, jeśli chodzi o słomę, to zrobiliśmy trzy przyczepy, nie, cztery przyczepy kostki, yy, dwie przyczepy słomy jęczmiennej, yy, przyczepę owsianki i przyczepę żytniej.
Resztę robiłem w baloty, dwadzieścia trzy pszenżytniej, dwadzieścia trzy również z żyta i jeszcze trochę będę miał owsianej i mam paszy multum. Eee, no niedługo kiszonka z kukurydzy, a jeszcze stara kukurydza nieskarmiona, bo o, w międzyczasie też robiłem z żyta kiszonkę i kurwa to pierdolone gradobicie nawet nam folię na kiszonce popierdoliło. Musiałem zostawić tą z kukurydzy i zacząć skarmiać tą żytnią, no bo inaczej by się zaczęła psuć. E, także, ale ona dosyć szybko się skarmia, także, także zaraz się powinna skończyć, a jak zrobię jeszcze tą z kukurydzy, to teraz to będę miał od groma tej paszy. Nie wiem, czy zimą nie opierdolę komuś yy, trochę, trochę kiszonki, bo no, po prostu będzie za dużo. Znaczy, żyto na kiszonkę będę siał, ale jak będzie tyle paszy, to zostawię je po prostu i będzie na ziarno. I tak nie będę siał gęsto. Yy, o, mogę wam powiedzieć też na przykładzie jeszcze tego żyta, yy, zależność taką siałem na ziarno sto dziesięć kilo na hektar yy, w, yy, zeszłego roku. Na kiszonkę siałem sto pięćdziesiąt. Jak kosiliśmy kiszonkę, to tego co miałem yy, zasiane na kiszonkę, całego nie wykosiłem, yy, bo wyszło sporo. Yy, I teraz mogę wam powiedzieć tak, że to co było siane rzadziej, czyli sto dziesięć sypało lepiej, jak to, które było siane sto pięćdziesiąt. Także nie ma co siać do przesady żyta, to mogę wam taką radę dać. I to mówię, że to było siane na piątej klasie czwartej B, także śmiało można siać tak, tak nisko, tak, w takiej małej dawce żyto i ono też wyda satysfakcjonujący plon. Eee, w tym roku będę siał sto dwadzieścia, tak chcę to trochę jeszcze wypośrodkować. Nie będę schodził niżej, bo ja kiedyś schodziłem do setki i nie byłem zadowolony. Teraz to sto dziesięć też takie jeszcze jest, no plon był ładny, ale ja bym tam jeszcze dołożył z dziesięć kilo, także posieję sobie sto dwadzieścia, zwłaszcza że akurat żyta to kwalifikatu nie będę siał żadnego tam. I zobaczymy, co to z tego wyniknie, jaki to nam tam plon obrodzi. Mamy kolejny plan zakupowy na przyszły rok, właściwie na przyszłą zimę, wiosnę, a mianowicie wał łąkowy, swój własny. Tutaj mamy u nas taki ten wał wioskowy, ale to jest taka rozjebunda, że za każdym razem jak się go weźmie, to tylko trzeba kurwa tam coś kleić przy nim. Także lepiej wziąć swój. Zobaczymy, może z kumplem kupimy na spółę. Eee, no i będziemy sobie łąki wałować swoim.
Na kołach to też nie będzie pierdolenia, żeby jeździć gdzieś bokami, bo tak zawsze z tamtym wałem, to stary komunistyczny wał, to trzeba było właśnie jeździć bokami zawsze, no bo to tak po asfalcie to nie bardzo teraz, bo kiedyś to może tam raz, że się rowki obijają, a dwa, że nadjedzie cię policja, to pierdolą mandat, no bo niszczy się nawierzchnię niby, ta. Łyczek wody dla ochłody. Gorąco jest jak skurwysyn, to trzeba się chłodzić. Żółw zając się zajebiście sprawdza. Yy, przy koszeniu też się przydawał. Jak miałem, no tutaj też tak zajebiście równo, jak widzicie, nie jest. Ale mam taką łąkę, gdzie kurwa to jeszcze dwa lata temu był nieużytek i tam jeszcze jest tak dosyć nierówno. No i tam ten żółw zając się właśnie fajnie przydawał, bo jak gdzieś tak w cholerę nierówno, to nie trzeba biegiem redukować, tylko, tylko tutaj się zredukowało. I za chwilę jak znowu równo, to można odpuścić i, i jechać znowu szybciej. Także bardzo, bardzo fajna, bardzo przydatna rzecz, jak jest sprawna, nie?
Kurwa mać. Jebana, no. Dobra, to by było na tyle. Nie będę więcej nagrywał, bo jak tą kamerę pierdoloną mam na głowie, to mi się łeb gotuje. No kosiarka taka jak widzicie, miotka. Polecam. Polecam, bo sprawdza się jak na razie. Ja na nią nie narzekam. Naprawdę. Fajnie, lekko idzie, dosyć. Może trochę głośno chodzi, ale... Ale tak o poza tym to... To nie jest... To nie jest z nią... To nie jest z nią źle. Generalnie. Jeszcze trochę koszenia jest. No, trochę będzie, kurwa. Wtedy pierwszego było dwadzieścia trzy, może z dziesięć tu będzie. No, pożywią, uwidzą. Dobra, dzięki za uwagę. Cześć, na razie. Nie wiem, kiedy będzie kolejny vlog, może niedługo, może znowu za jakiś czas. No postaram się nagrać coś prędzej tym razem. Dobra, dzięki za uwagę, cześć.